Yorkshire Terriery to psy inteligentne, radosne, odważne i pełne energii. Ich uroda to unikalna kombinacja smukłości i elegancji. Są to jednak psy delikatne, które ze względu na swe unikalne cechy wymagają precyzyjnie opracowanej diety. Najbardziej widoczną cechą charakterystyczną Yorkshire Terriera jest jego sierść. Włos jest wyjątkowo delikatny i długi, osiągając nawet trzydzieści osiem centymetrów w porównaniu do jedno-dwucentymetrowych u psów krótkowłosych. Sierść ta, jedwabista i lśniąca, pozbawiona jest podszerstka i nie linieje. Brak podszerstka i dwukrotnie mniejsza niż u innych psów podobnej wielkości gęstość sierści narażają skórę Yorkshire Terrierów na szkodliwe działanie czynników zewnętrznych. Z tych powodów schorzenia skórne stanowią jedną z głównych przyczyn konsultacji z lekarzem weterynarii u psów tej rasy. Yorkshire Terriery należą do najbardziej wybrednych ras psów. Znacznie słabszy węch niż u psów ras średnich, specyficzny tryb życia i szczególne podejście właścicieli oraz silny i zdecydowany charakter Yorkshire Terrierów wyjaśniają wysokie wymagania dotyczące smakowitości podawanej karmy. Yorkshire Terriery mają delikatne, niewielkie szczęki i stosunkowo duże, płasko osadzone zęby. Sprzyja to gromadzeniu się resztek pokarmu i namnażaniu bakterii tworzących płytkę nazębną, która z czasem przekształca się w kamień nazębny. Zjawisko to szybko prowadzi do stanów zapalnych dziąseł, chwiania się, a nawet wypadania zębów, również u młodych psów. Schorzenia przyzębia są jedną z najczęstszych przyczyn wizyt Yorkshire Terrierów w lecznicach weterynaryjnych. Psy rasy Yorkshire Terrier żyją nawet ponad piętnaście lat. Z tego powodu konieczne jest aktywne zapobieganie efektom procesu starzenia, aby umożliwić utrzymanie odpowiedniej jakości i wyglądu sierści, wspomagać pracę serca i nerek oraz zachować sprawność stawów. Charakterystyczne cechy rasy sprawiają, że Yorkshire Terriery wymagają specjalnie opracowanej diety.
Dlatego firma Royal Canin jako pierwsza na świecie stworzyła karmę Yorkshire Terrier dwadzieścia osiem, produkt opracowany specjalnie dla psów tej niezwykłej rasy. Karma Yorkshire Terrier dwadzieścia osiem sprzyja miękkiej i lśniącej sierści dzięki połączonemu działaniu oleju z ogórecznika i biotyny. Opatentowana formuła Intensive Color zwiększa intensywność barwy sierści, a dodatek aminokwasów siarkowych niezbędnych do syntezy keratyny zapewnia optymalny wzrost włosa i wzmacnia naturalne piękno sierści. Kształt i wielkość krokietów karmy Yorkshire Terrier dwadzieścia osiem są doskonale dostosowane do uzębienia psów tej rasy. Krokiety zachęcają psa do rozgryzania karmy, a odpowiednia tekstura zapewnia mechaniczny efekt czyszczenia zębów. Ponadto obecność związków wiążących wapń obecny w ślinie spowalnia proces powstawania kamienia nazębnego. W celu zapewnienia maksymalnej smakowitości karma Yorkshire Terrier dwadzieścia osiem została opracowana z wykorzystaniem najwyższej jakości składników pochodzących z najlepszych surowców oraz unikalnych naturalnych substancji aromatycznych. Yorkshire Terrier dwadzieścia osiem jest pierwszą karmą idealnie dostosowaną do specyficznych potrzeb pokarmowych psów rasy Yorkshire Terrier. Ponadto skuteczny kompleks przeciwutleniaczy pomaga opóźniać objawy procesu starzenia. Zdrowe i długie życie niezwykle energicznego, inteligentnego i eleganckiego psa dzięki Yorkshire Terrier dwadzieścia osiem, karmie opracowanej przez firmę Royal Canin. Wiedza i szacunek.